18:30 minęła. Michał Adamski, dzień dobry, zapraszam Państwa na piątkowe główne wydanie zbliżeń. Każda kropla krwi na wagę złota.
Duża liczba osób czeka na krew w szpitalach.
Dawcy pilnie poszukiwani.
W czasie wakacji bardziej prosimy dawców o przyjście.
Nowe mieszkania dla seniorów pełne udogodnień.
Nie mogłam spać z radości po prostu.
Seniorzy odebrali klucze do swoich M.
W Toruniu już kontynuujemy inwestycje, budując kolejne dwa domy.
Jesteśmy stąd, jesteśmy stąd.
Urodziny Grudziądza w artystycznym stylu.
Jesteśmy stąd, nad Wisłą nasze gniazdo.
Centra krwiodawstwa apelują o oddawanie krwi. Zbliża się trudny czas. Co roku w wakacje potrzebujących tego leku przybywa, a krwiodawców jest mniej. Z pomocą przyszli więc członkowie Klubu Honorowych Dawców Krwi przy Straży Miejskiej w Bydgoszczy. W akcję włączyli się nie tylko strażnicy miejscy, ale też honorowi dawcy i przechodnie.
Marcin Regosz jest krwiodawcą od 18 roku życia. W sumie podzielił się już 17 litrami krwi i prawdopodobnie uratował kilka żyć. Chęć niesienia pomocy to jego główna motywacja.
Przede wszystkim, żeby pomóc innym osobom. Pełno osób, po prostu duża, duża liczba osób czeka na krew w szpitalach.
Zrobimy to dla ludzi, bez, że tak powiem, kosztowo możemy coś zrobić dla kogoś, więc oddajemy krew.
Krew ratuje życie poszkodowanym w wypadkach, ale także poważnie chorym. Po przerwie spowodowanej koronawirusem szpitale wracają do planowych zabiegów.
Przeciętne zapotrzebowanie do takiego planowego zabiegu, jaki jest endoproteza stawu biodrowego, to są dwie jednostki koncentratu krwinek czerwonych, ale i zabiegi kardiochirurgiczne, które wymagają już znacznie więcej.
Krwi jest mniej niż zwykle, bo niektóre akcje krwiodawstwa także w szkołach i na uczelniach trzeba było odwołać. Wakacje to kolejny trudny okres dla szpitali.
Więcej ludzi podróżuje, a jak więcej ludzi podróżuje, to jest więcej niestety wypadków, a jak jest więcej wypadków, to jest więcej operacji, a do każdej operacji potrzebna jest krew. Czyli rzeczywiście w czasie wakacji bardziej prosimy dawców o przyjście. Grupy, które mają końcówkę z minusem, to rzeczywiście są rzadkie grupy i na tych dawców szpital zawsze będzie czekał.
W wakacje mniej jest też krwiodawców, stąd akcja Klubu Honorowych Dawców Krwi. Kilka razy w roku strażnicy miejscy organizują punkt poboru krwi w budynku straży. Tym razem ze względu na pandemię na parkingu postawiono krwiobus. Były też obowiązkowe maseczki, pomiar temperatury i bardziej szczegółowa niż zwykle ankieta.
Mamy tutaj jakby dodatkowy jeden formularz do wypełnienia, także żeby ewentualnie zabezpieczyć się też przed takimi informacjami jak na przykład kwarantanna, na której ewentualny Dawca mógłby być wcześniej.
Krew można oddać także codziennie między 9 a 13 w Szpitalu Wojskowym oraz Regionalnym Centrum Krwiodawstwa w Bydgoszczy. Błażej Karczmarczyk, TVP3 Bydgoszcz.
Ministerstwo Zdrowia poinformowało o trzech nowych zakażeniach koronawirusem w regionie. To jedna osoba z Torunia, jedna z powiatu bydgoskiego i jedna z powiatu włocławskiego. Liczba potwierdzonych przypadków zakażeń wzrosła do 622. Kolejne 4 osoby wyzdrowiały.
W tej chwili na terenie województwa kujawsko-pomorskiego mamy 64 aktywne przypadki koronawirusa. 17 osób przebywa w szpitalach lub izolatorium. Generalnie sytuacja jest stabilna. Cały czas wykonujemy bardzo dużą ilość testów. Łącznie teraz w województwie kujawsko-pomorskim od początku trwania pandemii to jest przeszło 56 tysięcy takich testów. Dobre informacje również płyną z Nakła nad Notecią. Tam mieliśmy podejrzenie ogniska w DPS-ie. W poniedziałek został stwierdzony przypadek pozytywny u jednego z pracowników, jednak kolejne 4 badania wykluczyły obecność koronawirusa. Przebadani wszyscy pacjenci i pracownicy również wykazali brak wyników pozytywnych. To oznacza, że sytuację mamy opanowaną.
W kraju koronawirusa wykryto łącznie 31 316 osób. Zmarły 1334 osoby, z czego 18 w ciągu ostatniej doby. W kraju koronawirusa pokonało 15 317 osób. W województwie kujawsko-pomorskim zachorowały 644 osoby, 49 zmarło, a 532 wyzdrowiały.
Burze, ulewne deszcze, a nawet grad. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał ostrzeżenie dla prawie całego kraju. W regionie taka pogoda utrzyma się przez weekend. Służby apelują więc o ostrożność. Intensywne opady deszczu w czwartkowy wieczór spowodowały m.in. lokalne podtopienia. Studzienki kanalizacyjne nie nadążały z odbieraniem wody. Strażacy odpompowywali deszczówkę z zalanych piwnic i podwórek, a także usuwali konary drzew, które tarasowały drogi. Służby interweniowały w czwartkowy wieczór prawie 300 razy. W piątek interwencji było już mniej, około 130. IMGW wystosował kolejne ostrzeżenia przed gwałtownymi burzami. W takich przypadkach najlepiej pozostać w domach. Należy także zabezpieczyć przedmioty znajdujące się na tarasach i balkonach, tak by nie zostały porwane przez wiatr. Pierwsi seniorzy odebrali klucze do mieszkań na toruńskim Jarze. W sumie powstało 48 lokali przystosowanych do potrzeb osób starszych. Inwestycja została sfinansowana z budżetu miasta, Rządowego Funduszu Dopłat i pieniędzy unijnych. Jej koszt to blisko 15 milionów złotych.
Dwupokojowe, w pełni wyposażone o powierzchni od 33 do 48 m2. Mieszkania przy ulicy Watzenrodego 15 doczekały się swoich właścicieli, a ci nie kryli radości.
Nie mogłam spać z radości po prostu, że tak mnie akurat szczęście <laughs> objęło, że to mieszkanie Dostałam. Dziękuję bardzo.
Pani Danusiu, i kluczyki, i niech się dobrze mieszka.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Odbiór mieszkań przebiega jednak zgodnie z reżimem sanitarnym.
Ze względu na to, że mamy stan epidemiczny, umawiani są mieszkańcy co pół godziny, są dwie komisje. Też mamy pełne zabezpieczenia w formie masek, rękawiczek.
Mieszkania dostosowane są do potrzeb osób starszych i niepełnosprawnych. Poszerzone drzwi, antypoślizgowe posadzki czy baterie w łazienkach, które po upływie czasu same zatrzymują wodę, to tylko niektóre z udogodnień. Na parterze jednego z bloków utworzono też klub seniora i dom dziennego pobytu, gdzie można skorzystać z różnego typu zajęć.
Będzie można skorzystać z elementów rehabilitacji, z elementów terapii, edukacji, wsparcia psychologa, terapeuty. Po prostu same spotkania też są terapią.
To jednak nie koniec inwestycji. Trwa przetarg na budowę kolejnych budynków z 48 mieszkaniami, który ma zakończyć się pod koniec czerwca.
W Toruniu już kontynuujemy inwestycje, budując kolejne dwa domy. Nieco innej formule to będą mieszkania także z partycypacją własną seniorów, ale jak słyszeliśmy przed chwilą, zainteresowanie jest prawie trzykrotnie większe tymi mieszkaniami niż ilość budowanych mieszkań.
Przekazanie kluczy do kolejnych mieszkań zaplanowano na poniedziałek i wtorek. Warunkiem ubiegania się o lokal były dochody nie większe niż 1005 zł miesięcznie w przypadku osoby samotnej. W przypadku większych rodzin nie mógł on przekroczyć 792 zł na osobę. Toruń, Olga Taraszka.
Oglądają Państwo główne wydanie Zbliżenia, co jeszcze w programie? Wznowione seanse. Kino Orzeł zaprasza miłośników filmu. Tradycyjne Dni Pola po nowemu. Nowinki będzie można śledzić także w sieci. Najpierw jednak polityka i kampania przed wyborami prezydenckimi. Z mieszkańcami regionu spotkał się Rafał Trzaskowski. Kandydat Koalicji Obywatelskiej na prezydenta odwiedził Włocławek, Ciechocinek i Toruń. Ostatnim punktem wizyty w regionie była Bydgoszcz.
Stolica Kujaw pierwszym przystankiem na regionalnej trasie Rafała Trzaskowskiego. Z mieszkańcami Włocławka rozmawiał m.in. o rynku pracy. Polityk zapowiedział budowę regionalnych centrów rozwoju.
Które będziemy budować lokalnie w takich miastach jak Włocławek, tak żeby właśnie pan prezydent z państwem mógł zadecydować, co jest najbardziej potrzebne Włocławkowi.
Jak dodał Rafał Trzaskowski, każde miasto w Polsce powinno otrzymać 30 milionów złotych na zbudowanie takiego centrum. O sprawach wsi z kolei rozmawiano w podwłocławskich Poddębicach.
Także widać, że mamy tą suszę hydrologiczną i całe szczęście, że te opady na bieżąco Padają.
Co już kilkadziesiąt minut później potwierdziło się w Ciechocinku.
Dziękuję, że nawet w taką pogodę mieliście chęć.
Dłuższy przystanek w Toruniu. Tu kandydat Koalicji Obywatelskiej na prezydenta zapowiedział podpisanie deklaracji toruńskiej poświęconej osobom z niepełnosprawnościami.
W tych ostatnich latach atakowano osoby z niepełnosprawnościami, kiedy pokazały, że będą walczyć o godność, kiedy osoby, a zwłaszcza rodzice, którzy na swoich barkach niosą to brzemię, kiedy pokazali swoją dumę, swoją godność, to próbowano ich lekceważyć.
Rząd Prawa i Sprawiedliwości w sposób bardzo duży zwiększył pomoc dla osób niepełnosprawnych. Wystarczy, że ktoś rzetelnie przeanalizuje, ile wynosiły nakłady, ile wynosiła pomoc za czasów rządów PO-PSL, ile wynosi dzisiaj za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości.
Wizytę kandydata w Kujawsko-Pomorskim zakończyło spotkanie w Bydgoszczy.
Więcej informacji także dotyczących tej wizyty w portalu TVP3 Bydgoszcz. O szczegółach teraz Jarosław Dąbrowski. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Ostatnim punktem wizyty Rafała Trzaskowskiego był wiec pod pomnikiem króla Kazimierza Wielkiego. Na tym wiecu zjawiło się także kilkunastu zwolenników Andrzeja Dudy, którzy próbowali zakłócić ten wiec, krzycząc Andrzej Duda, używali trąbek. W pewnym momencie doszło do incydentów z udziałem posłów Platformy Obywatelskiej. Proszę zobaczyć i posłuchać. W pewnym momencie do tej grupy zwolenników Andrzeja Dudy podszedł Sławomir Nitras, próbował wyrwać i uszkodził trąbkę jednego z uczestników tego wiecu. Za chwilę także do akcji wkroczyli inni posłowie Platformy.
To są fragmenty mojej trąbki. Pan Olszewski i pan Nitras mi ją połamali. W trakcie trąbienia. Jesteśmy na wiecu publicznym i chyba wolno mi trąbić.
Te zajścia zarejestrowali koledzy z naszej redakcji internetowej portalu TVP3 Bydgoszcz, ale na portalu także inne informacje, między innymi zapowiadana w poniedziałek wizyta premiera Mateusza Morawieckiego. Będzie on gościł w Starym Fordonie na rynku i tam o 14:30 spotka się, jak przekazał Łukasz Schreiber, minister właśnie w rządzie premiera Morawieckiego. Będzie można spotkać się z premierem, który będzie opowiadał między innymi o lokalnych inwestycjach, o strategii rządu dla rozwoju regionu, a także o bonie inwestycyjnym dla firm. Przypomnę, poniedziałek 14:30, Stary Rynek w Starym Fordonie. Zapraszam.
Tyle Jarosław Dąbrowski z portalu TVP3 Bydgoszcz. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Ponad 47 milionów złotych na budowę lub modernizację ujęć i stacji uzdatniania wody, wodociągów, sieci kanalizacyjnych i przydomowych oczyszczalni ścieków. Przedstawiciele 56 gmin z regionu odebrali w Urzędzie Marszałkowskim w Toruniu umowy na dofinansowanie inwestycji z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020.
Panie wójcie.
Ta umowa i dofinansowanie będzie służyło do nowego ujęcia wody i uzdatniania wody, później jeszcze oczyszczanie przyzagrodowe. No jest to nam bardzo potrzebne, bo jedziemy na tak zwanej rezerwie już wodnej, także musimy coś zrobić i bardzo dobrze się złożyło, że dostaliśmy dofinansowanie.
Cieszymy się z każdych środków, które możemy pozyskać, dodatkowych środków dla naszej gminy i myślę, że to wszystkie gminy są z tego zadowolone. W naszym przypadku środki te przeznaczymy na dalszą rozbudowę kanalizacji na terenie miejscowości Kików.
Mieszkańcy nie będą narzekali na to, że brakuje wody. W ramach tych zadań, które będą realizowane, dzięki czemu ta polska wieś będzie coraz bardziej piękna i coraz bardziej funkcjonalna, zrealizujemy następujące zadania. Wybudujemy wodociągi, systemy kanalizacji, przydomowe oczyszczalne, ujęcia wody, a więc wszystkie te zadania, które są jakże ważne dla zwykłych mieszkańców, dla bieżącego funkcjonowania.
Grudziądz świętuje urodziny w sieci. W tym roku z powodu pandemii zmieniono formułę jarmarku spichrzowego. Z okazji 729. rocznicy nadania praw miejskich przygotowano m.in. wirtualne wystawy, koncerty czy muzyczne niespodzianki dla mieszkańców.
Jesteśmy stąd, jesteśmy stąd, nad Wisłą nasze gniazda.
Jesteśmy stąd to tytuł piosenki, którą wykonali młodzi wokaliści ze studia piosenki Zbigniewa Poliszczuka. Utwór pochodzi z repertuaru zespołu artystycznego ZHP Gawenda. To muzyczna niespodzianka dla mieszkańców Grudziądza z okazji 729. urodzin miasta.
Tekst wypisz, wymaluj. No jesteśmy stąd, nad Wisłą nasze gniazdo. I tak jakby praktycznie piosenka była o Grudziądzu.
Do piosenki przygotowano specjalny teledysk, w którym można podziwiać najbardziej charakterystyczne zakątki Grudziądza.
Na pewno nie było łatwo, bo jednak nowe wyzwanie, coś nowego, kręcenie teledysku. Mogliśmy zobaczyć, jak to wygląda od drugiej strony i uważam, że to było naprawdę bardzo ciekawe.
Wirtualna premiera piosenki Jesteśmy stąd to jedna z inicjatyw przygotowanych w ramach tegorocznego jarmarku spichrzowego. Z powodu pandemii wiele wydarzeń zamiast w przestrzeni miejskiej można obserwować w sieci.
Witam wszystkich gości, którzy online zdecydowali się również uczestniczyć w naszym akcentowym wernisażu.
I tak miłośnicy sztuki mogli uczestniczyć w wernisażu transmitowanym na żywo. W Grudziądzkiej Galerii Akcent zaprezentowano pracę Justyny Gross i Ewy Grzeszczuk.
Zazwyczaj jest tutaj
Około 100 osób. Mamy taką stałą grupę miłośników sztuki, którzy przychodzą notorycznie i chłoną to, co my zaproponujemy im w tej właśnie galerii.
Wystawa fotograficzna po drugiej stronie lustra to artystyczna odpowiedź na czasy pandemii. Na fotografiach można podziwiać piękno natury w różnych odsłonach. To właśnie przyroda stała się dla grudziądzkich artystek źródłem artystycznych inspiracji.
To są roślinki, które gdzieś poradziły sobie w bardzo trudnych warunkach, a ja nadałam im taki magiczny, trochę inny wymiar.
To nie koniec wirtualnych niespodzianek. Dla miłośników muzyki przygotowano koncert grudziądzkiego zespołu Cela numer 3.
To jest zespół, który koncertuje także za granicą, z powodzeniem w Londynie, więc mamy nadzieję, że będziemy mieli widzów nie tylko z Europy, a może i z całego świata.
Informacje na temat wydarzeń można odnaleźć na stronie Grudziądzkiego Urzędu Miasta. Jarmark spichrzowy potrwa do 26 czerwca.
Nowoczesny sprzęt, bogata kolekcja odmian i porady fachowców. Koronawirus nie zatrzymuje organizatorów rolniczych imprez. Jutro rozpoczynają się Krajowe Dni Pola w Minikowie. Na miejscu przygotowano prezentacje i konferencje. Imprezę można śledzić także w internecie.
Nowoczesne maszyny i nowoczesne technologie. Można je poznać już teraz dzięki filmom, które organizatorzy zamieszczają w internecie.
Pomiar z N-testera odzwierciedla mi, jakie jest zapotrzebowanie danej odmiany na tą trzecią dawkę azotu.
Są pokazy zabiegów, można zobaczyć, jakie efekty przynoszą uprawy doświadczalne, które znajdują się na kilkuset poletkach ośrodka.
Cały spektrum technologii jest również pokazany, w jakiej fazie, jakie produkty są stosowane, tak aby realia z pola doświadczalnego w Minikowie każdy mógł przenieść na swoje gospodarstwo.
Transmitowane będą również spotkania i konferencje, dyskusje na temat jakości gleby, nowoczesnego gospodarowania, szans dla młodych rolników. Impreza ma pokazać, jak nowoczesne technologie ułatwiają życie gospodarzom.
Mogą skonfrontować, co robili do tej pory i ocenić, czy porównać to, co mają u siebie.
To, co dzisiaj dokucza wsi, to przede wszystkim zmiany pogodowe, które niosą za sobą różne skutki, począwszy od suszy, a skończywszy, jak przewidują naukowcy, na wzmożonej aktywności szkodników, które mają być coraz bardziej liczne. W przyszłości mogą zniszczyć nawet 1/4 plonów najważniejszych zbóż.
Będziemy debatowali na temat wyzwań stojących przed polskim rolnictwem w dobie zmian klimatycznych oraz niedoborów wody. Specjalną uwagę poświęcimy glebie jako najważniejszemu zasobowi gospodarstwa.
Zmiany, jakie występują w rolnictwie w ostatnich latach, wymagają nowego podejścia do gospodarowania. Dlatego tak ważne jest, by ciągle pogłębiać swoją wiedzę i korzystać z nowoczesnych rozwiązań. Joanna Sikora, TVP3 Bydgoszcz.
Miejskie Centrum Kultury w Bydgoszczy ponownie się otwiera. Od dzisiaj także Kino Orzeł ponownie zaprasza sympatyków filmów. Sala kinowa, jak i całe centrum będą dostosowane do wymogów sanitarnych. Była wiosna wirtuali, teraz na odwiedzających czekają także atrakcje plenerowe.
Układając repertuar, staraliśmy się dostosować go do potrzeb widzów w tej sytuacji. No, na otwarcie będziemy mieli filmy, które będą raczej poprawiać nam humor. Nieco lżejszy, powiedzmy, nieco lżejsze propozycje. Z czasem oczywiście wrócimy do naszego stałego grania typowo studyjnych filmów. Otwieramy się już dzisiaj, wszystkich zapraszamy. Oczywiście reżim sanitarny będzie u nas zachowany, to znaczy cały seans musimy spędzić w maskach. Będziemy przed wejściem dezynfekować ręce. Można wypisać u nas oświadczenie na wypadek zachorowania, żeby zostać poinformowanym, że było takie ryzyko zakażenia u nas w kinie. Poza tym będziemy Państwa rozsadzać na sali. My jeszcze bardziej restrykcyjnie do tego podchodzimy i będzie mniej niż 1/4 sali.
W całej polskiej kulturze tak naprawdę wszyscy przestawiają się na system hybrydowy, czyli na robienie części wydarzeń w sieci, części wydarzeń w realu. I my będziemy działać podobnie. Impro to teatr improwizowany, czyli teatr, który nie ma scenariusza. Tak naprawdę ten scenariusz pisze publiczność, to ona rzuca hasło improwizatorom, czy w przypadku Wymywamy improwizatorkom, które są na scenie i one pod to hasło na bieżąco, na żywo tworzą scenariusz spektaklu. Wymywamy działają chyba od 7 lat, jeśli dobrze pamiętam, więc są naprawdę profesjonalistkami. Jeśli ktoś z Państwa nie doświadczył jeszcze impro, a lubi obcować ze sztuką teatralną, to zdecydowanie polecam, bo jest to jazda bez trzymanki.
A teraz u nas informacje sportowe, które przedstawi Artur Onacki. Dzień dobry.
Dzień dobry, a dziś przyjrzymy się przygotowaniom do lekkoatletycznych Mistrzostw Europy, które w toruńskiej arenie odbędą się w przyszłym roku. Hala kilka dni temu była wizytowana przez członków Europejskiej Federacji. Jak zapewnił nas prezes Kujawsko-Pomorskiego Związku Lekkiej Atletyki Krzysztof Wolsztyński, przygotowania idą zgodnie z planem. Sportowcy już mogą wypełniać minima na zawody, które rozpoczną się 4 marca 2021 roku. Więcej na ten temat i inne wiadomości sportowe po wieczornym wydaniu zbliżeń zapraszam.
Burze i deszcz, a czy w prognozach widać także słońce? O tym Angelika Bednarska.
Witam serdecznie. Dzisiaj w kalendarzu nietypowe święto, Dzień Leniwych Spacerów. Z tej okazji zachęcam, aby zatrzymać się w codziennym biegu i odpocząć. Najlepszym sposobem na to jest spokojny i długi spacer, przy okazji którego można poleżeć na łące wśród chabrów. Ten popularny i często spotykany kwiat przez wielu uznawany jest za pospolity chwast. Mało kto wie, że chaber bławatek posiada cenne właściwości lecznicze i zdrowotne.
Napar z jego kwiatów działa przeciwzapalnie i moczopędnie na organizm. Ponadto roślina wpływa łagodząco na problemy skórne, zwłaszcza przy łupieżu czy grzybicy. Wybierając się na spacer, pamiętajmy o parasolu. Najbliższe dni przyniosą zmienną pogodę. Synoptycy prognozują opady deszczu, a także lokalne burze. Odpoczniemy od upałów. Jutro termometry w regionie pokażą maksymalnie 23 stopnie. Więcej informacji pogodowych już za chwilę. Do zobaczenia.
To była Angelika Bednarska. My kończymy główne wydanie zbliżeń. Nasz wieczorny serwis o godzinie 21:30. Dziękuję Państwu i zapraszam do zobaczenia.